Ciężkie życie na farmie, bo tutaj kurwa nosorożec? Dobra, to dzik. Uuu. Dzień dobry, witam wszystkich <laughs> bardzo serdecznie. Grzyby! Dawaj mnie grzyby. Mine. A to co to za piękności? Truskawki! <gasps> Ojebałem truskawki. Widzowie, znalazłem truskawki. Sheesh. Dzień dobry, a poza tym dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w najnowszym odcinku na kanale z Farmers Dynasty. Jest go coraz mniej, ale to z tego powodu, że aktualnie nie mam tyle czasu. I też chcę od razu zaznaczyć, że chcę was przeprosić. Nie zaznaczyć, chcę was przeprosić, bo prawdopodobnie farmera się nie <clears throat> Przez najbliższe 2 tygodnie farmera będzie bardzo mało. O ile będzie w ogóle, bo nie wiem, czy zdążyłem nagrać. Nie wiem, czy zdążyłem nagrać przed wyjazdem do Polski. Mam truskawki! O Jezu, przepraszam. No i ogólnie to... No trochę przypał z tym się stał. Bo... No nie miałem wystarczająco... Zdążę? Zdążę na spokojnie. Nie miałem wystarczająco czasu, żeby ponagrywać to wszystko, bo też miałem ogarnąć tutaj to, zrobić coś jeszcze, zacząłem nową serię, taką pełnometrażową. No i zaczyna się robić więcej, więcej, więcej i no nie miałem jak zbytnio tutaj ogarnąć tego wszystkiego, więc to chcę was przeprosić za brak farmera. O, dobra, dobra, czekaj, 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 czekaj. Idziemy ogarnąć dupki. Ciebie już znamy. Ty jesteś nowa, o. Ty jesteś brzydka. Ty jesteś fajna. Siema.
Hi there.
Ech.
Well, hello there.
Chciałem z chłopem pogadać, a ta typiara się troszeczkę zbugowała.
Would you have
I heard the old mill up there pays more for some grains.
O!
Would you have any farming advice for me?
I heard the old mill up.
Stary młyn.
Good luck.
Dobra, gdzie jest stary młyn? A ty masz jakieś coś do powiedzenia, Wiktorka?
Would you have...
It is easy. You plow,
Did it hurt when you were...
<laughs>
What is wrong with you?
Hi.
Good morning.
So beautiful. I wish I dream about you tonight.
Well, thank you.
Tak, <laughs> buja się.
You really
So nice to hear that.
Jak nas lubi?
care to...
Hmm?
You really look...
Well,
To już ją nie podziała. Wystarczyło. Młyn, młynarz, młynarz. Ty wypierdolaj. Ja tu dzisiaj z dupeczkami godam. Siema, maleńka. Natasza. Czy mogę z tobą porozmawiać, czy nie mogę z tobą porozmawiać? Chyba nie mogę z tobą porozmawiać dzisiaj. Aha, dzień dobry, Jessica. Baby, please don't make me cry.
Care to try?
absolutely.
Co tu masz do sprzedania? Czekoladki. Ile za... Ile? Dobra. Kupię jedną. Cześć, Jessica!
Oh, it's you.
A to nie Jessica, to Natasza.
You are so beautiful.
Well, we'll change.
On chyba cały czas powtarza to samo, nie?
Hello there.
Oh,
Nice.
it sure is.
You look so.
It is so nice to
It's true.
Hello.
Widzowie, dylemat.
I would have.
So nice to hear.
You can't be sure about that.
Hello.
Hmm?
You really.
It is so got an extra half hour in bed.
Podejdźmy sobie tutaj do naszej koleżanki Wiktoryjka.
Good morning.
Dzień dobry.
You look.
You're a real.
No szarmancki, szarmancki. Weź mnie pokochaj.
Headache is
Zrobię ci dziecko fajne.
You are.
Well, thank.
always late, never on time.
Dobra, nie możemy chyba dawać prezentów tak długo, jak nie będziemy mieli jakichś lepszych relacji. Ty kim jesteś? Nelly? Nie, Ella. Ella. Czy ja mogę z Ellą porozmawiać? Chyba nie mogę z nią porozmawiać. Nie mogę pozrywać do każdej dziewczyny, to jest smutne. O, mogę!
Here.
Morning.
<clears throat>
Did it hurt?
What's with that sweet?
Podoba jej się. Widzowie, to jej się podoba.
I would have.
Mood today.
Miałem dzisiaj zrobić misję. Czy ja spędzę 10 minut gadając z babami?
So.
You are.
Dobra, nie chce mi się już. Zarwaliśmy do kilku dupek. O, fajna dupcia. Nic się nie zmienia, dokładnie tak, nic się nie zmienia. Taki sam szarmancki frajer ze mnie. <laughs> Dobra, jedziemy po naszą przyczepę. Ogólnie znalazłem, było tam na ziemi jeden taki malutki kwadracik, który pominąłem. Przez przypadek oczywiście. No ale go koniec końców pominąłem. Tak więc, widzowie, moi kochani, dzisiaj będziemy się udawać przyczepą do młyna, sprzedać całe to zboże. Mam nadzieję, że chociaż się kurwa zwróci za te czekoladki. 120 euro. Pojebane te ceny mają. Miało być taniej niż w Polsce. <laughs> I nie jest, kurwa, nie jest. O Jezus, przepraszam za mój język. Ogólnie to miałem takie małe postanowienie noworoczne, że Będę troszkę grzeczniejszy na materiałach. W kontekście nie będę tak bluzgał. Zobaczymy, czy to pomoże jakoś w rozwoju mojego kanału. Jeśli tak, no to niczego to nie zmieni. Dalej będę wulgarnym troglodytą. Natomiast to jest taki mały eksperyment społeczny. Dobra, widzowie, jedziemy sobie prosto, bo klapki Nike'a. 300 metrów tam zostało. Dojedziemy sobie szybko. A, jeszcze muszę z tego i odznaczyć. Musimy znaleźć młyn. Młyn. Market rolniczy. O, jest i market rolniczy. Cudownie. No dobra, zwróci nam się chyba... To jest po ile? Na tonę. To jest 388 dolarów. Znaczy euro. No dobra, czekoladki się zwróciły. Tam chyba tonę ma akurat mamy. Kurde, pół tona zboża równa się czekoladki dla baby. To posrane, nie? No myślałem, że to... Tak ten Jack Barrow. Trochę taki... Nie, jest. Trzeba będzie zainwestować w szybszy ciągnik. Szczególnie, że ja muszę tutaj jeździć po okolicach. I musimy ogarnąć kota.
It was a lot of work, but I just finished. All done.
Great, thank you. You may take the trailer, and here's something extra for me.
Co?
Thanks. I'll see you around.
Co ekstra? Naprawdę mnie lubi. Ona jest łatwa. Ale co mi dała ekstra?
Have you finished your task?
Ale gówno! Przyczepa na belę słomy. Ja się pomylił. Ja myślał, że to taka zwykła przyczepa na zboże. Czy to było to naprawdę? Nie, chyba. Albo i tak. Ale się oskamowałem. Ja pierdziula. Ja pierdziula. Ale się oskamowałem z tym. Jedź, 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 jedź. <clears throat> Chyba beli słomy jeszcze nie możemy robić, nie? A nie, dostaliśmy chyba equipment do robienia tego. Ja oszam tutaj szybko jedną rzecz. I teraz jedziemy. Zobaczymy się już na miejscu. Nie będę wam tutaj przedłużał tego, bo to sensu nie ma. <clears throat> <clears throat> Czemu nie ma dżemu? Witam was, kochani, po cięciu. Przywiozłem sobie tą przyczepę ukochaną. A i teraz musimy jeszcze zobaczyć, jak wyglądają już nasze pomidorki. Pomidoreczki. Dobra. Komfort jest. To jeszcze trzeba otworzyć, żeby się tu powietrza troszkę świeżego nabrało. O. Idealnie. Dobra, zamknijmy to, bo jest cieplutko na dworze. A, i ogólnie podczas cięcia zakusiłem komuś 15 jabłek z... <laughs> 15 jabłuszek ukradłem. Dodatkowo ukradłem też troszkę truskawek z pola i grzybów. Dlatego teraz pójdziemy sobie, przerobimy to jedzonko na szybkości <clears throat> i sobie je sprzedamy.
Tak więc, mus jabłkowy 15, dawaj mnie to. A resztę chyba nie mamy jeszcze przepisów, ale to sobie po czasie oczywiście się tego nauczymy, prawda? No co ty gadasz? Nie mam żadnych przepisów na truskawki, ani na nic? <sighs> Co ja mogę... Czy jest coś, co ja jeszcze mogę użyć? Takie pytanie. Chyba że ja muszę dopiero kupić equipment do tego. Coś jeszcze w piwnicy może być do robienia, prawda? Jakieś przetwory mogę zrobić? Spiżarnia, enter, o. O Boże, co? Dziadek schował hamburgera w spiżarni z frytkami? On popierdolony? Dobra, to możemy to sprzedać w piździec, prawda? Co za dziadek? Ale nas ochujał, nie? Oj, przepraszam, miałem być mniej wulgarny. Tego nie mogę wyrzucić. Gruzu. To dziadek nie dziadek zajebisty człowiek, no. To jest pokój dla dziecka. To się przydało wyremontować w jakiś sposób. Lepszy bądź mniejszy. Tutaj co mamy? Bo już nie pamiętam, co tutaj gdzie jest. To jest chyba po prostu taki, żeby sobie odpocząć, nie? O, wanna. Czy mogę się umyć? Niestety nie mogę. Taki bruda schodzę. Tutaj jest drugi pokój chyba dla dziecka. O, będziemy kurwa rozrzutni. Będziemy mieli dużo dzieci. Dobra, chodźmy to sprzedać w piździec. Chodźmy to szybko sprzedać. Wy bądźcie grzeczne. Chodźmy to sprzedać. I następną rzeczą zrobimy sobie szybko jeszcze jakiegoś questa. No chyba było do zaorania pola, ale nie jestem pewien, więc pojadę tam z pługiem. Ale zobaczmy, ile zrobimy z tym tutaj. O.
Good to see you. Can I
Siup.
Care to trade?
Sure.
Ile? 14 euro. Jo pierdola. A sprzedajmy to też. 80 euro. Yo. To jest tak troszkę nie fair. Piesiu, chodź ze mną. Czekajcie, może będę miał jakąś kiełbaskę dla psa. Może on będzie chciał ze mną pogadać dzięki temu.
Care to
Sure.
Masz kiełbasę? Masz kiełbasę, o! Dawaj mnie to. Ale jeszcze ciebie spytam jedną rzecz. Gdzie mogę kupić...
Where can I buy?
Just follow the road to the
Where?
Ja tylko sobie zrobię tak, żeby wiedzieć, żeby nam się... Bo to może się tak pojawiają dzięki temu...
That's all.
Dzięki temu może się pojawiają, kurde bele, tutaj rzeczy. Czy teraz piesiu z nami pogada? Daj kiełbaskę. Okej, chyba możemy go przekupić kiełbaską. <laughs> Czy idziesz ze mną? Chodź. Chodź, Reksiu. Chodź. No chodź. Dokąd on biegnie? On chyba biegnie z nami. Kurwa, uważaj, pies na drodze. Frajerze denty. Rozjedź mi psa, cię rozjebie. Ty kurw! No. <laughs> Reksiu, jesteś kurwa terminatorem, chodź. No chodź. Bądź dobrym dogiem. Dobry Reksiu. Chodź, mam dla ciebie chatę. Chodź, Reksiu, chodź. Towarzysz, wierny towarzysz, Reksiu. Reksiu! Patrz, co dla ciebie mam. Dokąd on kurwa biegnie? To mnie ciekawi niesamowicie. Dokąd on kurna biegnie? On dokądś biegnie. Definitywnie dokądś biegnie. Tylko gdzie? 7000 to one 100 kilo nam zabrało. Aha, czyli jak jestem daleko od niego, to on szybciej biegnie, okej. Dokąd ten pies biegnie? Jestem strasznie zaciekawiony, dokąd on biegnie. Czy on po prostu biegnie naokoło? Jeśli biegnie naokoło, to się trochę stiltuje. <laughs> Bo go followuję chyba z 5 minut już. A może nam pokaże skarb kolejny? Ale to by było zarąbiste. Gdyby nam pokazał kolejny skarb. Co nie, widzowie? Było super. O, Rex tam sobie jest. Może ja powinienem po prostu polecieć po auto jakieś? W drugą stronę biegnie. Niesamowite, że Reksiu potrafi staranować samochód, tak że się cofa. On dalej gdzieś biegnie. Przez chwilę myślałem, że on się zbugował, tak, że go nie widać.
Tony? On do Tony'ego biegnie. Czego on do Tony'ego biegnie? Klara. Cześć, Reksiu.
Can I?
I'm kinda green. Can you tell me a bit about field work?
Sure.
Czekajcie.
How do I
Plow the field. You could.
What about and how?
It's. You but you. You.
Thank.
Czemu tutaj Reksiu przybiegł? Tonyś. Czemu tu Rex przybiegł? Iwa tam jest jakaś. A może to jest jej pies po prostu?
Not now. Sorry.
No dobra, no szkoda. Myślałem, że będę miał pieska dzięki temu. A okazuje się, że Reksiu ma rodzinę. Tylko po prostu go głodzili frajerzy dęci. O, auta się spełnią. No nic, to będę kończył w takim razie ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeszcze ukradnę im tutaj jajka, znaczy jabłka, kiedy nie patrzą. Ale to oczywiście poza odcinkiem sobie sprzedam i zrobię sobie mus jabłkowy. No i to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie też, że jeśli jesteście nowi na kanale, to subskrypcja będzie bardzo mile widziana, plus bardzo mi pomoże. No i to tyle. Trzymajcie się, do następnego. Hejos.